Przeceny na TuttoExpert i to takie, których dawno nie było. Obniżyliśmy ceny na prawie całą markę chemii domowej Königliche Wäsche. W promocji są kapsułki do prania, do koloru i uniwersalne, żele do prania 3 litry na 106 prań, proszek 6 kg na 80 prań, płyny uniwersalne w kilku zapachach, środki do zmywarki, żel, nabłyszczacz i płyn czyszczący. To pełna linia niemieckiej jakości, teraz dużo taniej niż w markecie. Mocno przeceniliśmy też Domestos żel do czyszczenia kuchni Mountain Breeze. Teraz kosztuje tylko 3 zł, najniższa cena w internecie. W nowej dostawie dodaliśmy również totalny hit chusteczki czyszczące Fairy. Opakowanie 100 sztuk za 15 zł. Dostępne zapachy: lawenda, cytryna, lilia oraz białe mydło. Sprawdzają się do blatów, mebli, kafelków, kabin prysznicowych, sprzętów AGD oraz lekkich zabrudzeń na tapicerce i dywanach. Chcesz zamówić? Wpisz w Google tuttoexpert.pl, dodaj produkty do koszyka i zapłać kartą, blikiem lub przy odbiorze.